Dawniej ćwiczenie na siłowni było zdrowym zajęciem, obecnie może być groźne. Miejsce dziewiąte. M R S A, czyli gronkowiec złocisty oporny na metycylinę. Człowiek wyciera zapoconą maszynę do ćwiczeń. Potem tym samym ręcznikiem, na którym znajdują się bakterie, ociera twarz. Bakterie pozostawił ktoś, kto wcześniej ćwiczył na tej maszynie. Zarazek dostał się do małego skaleczenia pozostawionego przez maszynkę do golenia. Gronkowiec przedostaje się pod skórę. W ciągu kilku dni z jednej bakterii powstają tysiące. Uwalniane są toksyny hamujące reakcję układu odpornościowego. Na skórze powstają pęcherze zawierające białe krwinki walczące z bakteriami i ich toksynami. W czasie tej walki niektóre bakterie dostają się do krwi, gdzie mogą spowodować stan zagrożenia życia.
You name the organ in the human body, Staph aureus can affect it.
Gronkowce atakują wszystkie narządy. To najbardziej wszechstronny patogen.
Probably the most versatile pathogen.
Potrafi się zmieniać.
It's the jack of all trades in humans.
Gronkowiec złocisty oporny na metycylinę, w skrócie M R S A, to bardzo groźny szczep gronkowców. Jest bardziej rozpowszechniony i groźniejszy niż paciorkowiec grupy A. Według raportu Centrum Kontroli Chorób Zakaźnych w dwa tysiące piątym roku gronkowce zabiły więcej Amerykanów niż wirusy H I V. dziewiętnaście tysięcy osób zmarło z powodu zakażenia M R S A, a tylko siedemnaście tysięcy zmarło na AIDS. Bakterie należą do najstarszych i najmniejszych organizmów żywych. Są jednokomórkowe i żerują niemal na wszystkim. Ludzie często są ich głównym daniem.
Bacteria can be deadly, mostly in the sense that they can be opportunistic to using us as resources.
Bakterie to oportuniści. Mogą być dla nas zabójcze, bo jesteśmy dla nich źródłem pożywienia.
So in this way, bacteria can harness toxins to blow open our cells and to liberate precious resources that are available inside of our cells and using them for bacterial growth.
Bakteria wytwarza toksyny, które niszczą nasze komórki, uwalniając wartościowe substancje, umożliwiające zarazkom dalszy wzrost i rozmnażanie się. Gronkowce M R S A pojawiły się w latach sześćdziesiątych w szpitalach, gdzie miały pod dostatkiem pacjentów z ranami, przez które mogły dostawać się w głąb organizmu. Nowy szczep tych bakterii M R S A pozaszpitalne wywołuje choroby wszędzie tam, gdzie ludzie stykają się ze sobą.
We don't know exactly where it came from.
Nie wiemy, skąd się wzięły.
It probably came from one organism, one Staphylococcus bug that picked up this genetic element and happened to be able to spread it efficiently.
Zaczęło się prawdopodobnie od jednej bakterii, która pozyskała dodatkowy materiał genetyczny i przekazała go potomstwu.
And it looks like that's been happening repeatedly throughout the world.
Podobne zjawiska obserwujemy na całym świecie. Zakażenia pozaszpitalne M R S A obserwuje się zwłaszcza u sportowców uprawiających urazowe dyscypliny, w których często dochodzi do zranień. M R S A nazywany bywa superbakterią, bo jest odporny na najczęściej stosowane antybiotyki, w tym metycylinę. To odmiana penicyliny, antybiotyku wytwarzanego przez grzyby z rodzaju pędzylaków.
There's just some antibiotics left that are second-line antibiotics that aren't used very often that will treat it.
Istnieje kilka antybiotyków drugiego rzutu, ale stosuje się je bardzo rzadko, między innymi do leczenia M R S A.
But physicians like keeping those antibiotics on their back pocket for the serious infections.
Lekarze sięgają po nie tylko w bardzo ciężkich przypadkach.
And the problem is if physicians give everyone these ones we're saving in our back pocket, what happens, the bacteria will just mutate.
Gdyby stosowano je powszechnie, dzięki mutacjom bakterie szybko wytworzyłyby oporność również na nie, wytrącając nam broń z ręki.
And this would be the story of antibiotic resistance.
Mikroorganizm staje się oporny na antybiotyk poprzez modyfikację związków budujących jego błonę komórkową. Przyczyną powstawania szczepów opornych takich jak M R S A może być zbyt lekkomyślne stosowanie antybiotyków.
We give the organism a reason to develop resistant traits.
Dajemy bakteriom powód do rozwijania oporności.
And part of that is what we call selective pressure.
Proces ten nazywamy presją selektywną.
So in areas where people are receiving large amounts of antibiotics, it gives that particular organism who's resistant to the antibiotic a chance to thrive.
W miejscach, gdzie ludzie przyjmują duże ilości antybiotyków, szczepy oporne mają szansę przetrwać i dalej się rozwijać. W ten sposób oporność staje się powszechna.
And that's generally how we'll see resistance emerge.
Antybiotykoodporność może być przekazana innemu szczepowi bakterii na drodze transferu genów. Bakterie wymieniają między sobą fragmenty D N A, kwasu nukleinowego zawierającego genetyczny wzorzec wszystkich organizmów. Niektóre z tych fragmentów kodują oporność na leki. Pojawienie się mikroorganizmów opornych na antybiotyki, takich jak M R S A, budzi obawy przed eskalacją naszej wojny z zarazkami. Jeśli nie stworzymy nowych leków, staniemy się ofiarami.
I think M R S A is going to be very difficult to eradicate.
M R S A będzie bardzo trudno zwalczyć. To zabawa w kotka i myszkę.
What we've seen is it's a cat and mouse game with us developing antibiotics and the bacteria becoming resistant to it.
My tworzymy antybiotyki, a bakterie uodparniają się na nie. Jak dotąd nie udało nam się wygrać.
So far, we've not won this game.
Niektóre zarazki przemierzają pół świata, by wywołać epidemię. Jeden z nich jest już bardzo blisko.
W upalne letnie wieczory wychodzimy z domu dla ochłody. W ciemnościach czai się wróg, którego ukąszenia mogą być zabójcze. Miejsce ósme. Gorączka zachodniego Nilu. Na ręce kobiety ląduje komar. Wysysając krew, wstrzykuje pod skórę ślinę. Znajduje się w niej wirus. To organizm, którego jedynym celem jest rozmnażanie się. Tysiące wirusów mogą wywołać śmiertelną chorobę. Kobieta myśli, że to tylko swędzące ukąszenie, ale wirus dostał się już do organizmu. W odróżnieniu od bakterii, wirusy nie potrafią rozmnażać się same. Wirus wnika do komórki układu odpornościowego i przejmuje kontrolę nad jej metaboliczną maszynerią. Po namnożeniu się wirusy rozsadzają komórkę i atakują inne. W niektórych przypadkach wirusy przedostają się do mózgu, gdzie wywołują obrzęk. Puchnący mózg napiera na czaszkę od wewnątrz. Chory umiera w męczarniach.
One in a hundred and fifty people who develop a reaction to West Nile virus will have a severe reaction.
Jeden na sto pięćdziesiąt przypadków gorączki zachodniego Nilu to przypadek ostry. dziesięć procent tych przypadków kończy się zgonem.
ten percent of those people won't survive. And there's really not a whole lot we can do to prevent that other than just hospital supportive care.
Jedyne, co możemy zrobić, to zapewnić opiekę szpitalną. Gorączkę zachodniego Nilu odkryto w Ugandzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. W U S A pojawiła się pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Od tamtej pory w Stanach Zjednoczonych wirus zabił blisko tysiąc osób. Co gorsza, nie istnieje obecnie lekarstwo na tę chorobę. Naturalnym żywicielem wirusa są ptaki. Zamieszkują cały świat.